Dzisiaj trudno nam sobie wyobrazić to miejsce, ale znajdujemy się dokładnie nad dawnym kościołem ewangelickim, a obecnie to, co widzimy na monitorze, to jest plac P K S u, teraz dworca autobusowego. I widzimy tutaj miejsce po dawnym arsenale. Arsenał był jedynym tego typu obiektem murowanym, pierwszym i jedynym na Górnym Śląsku. Powstał w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku. Nie był pięknej urody, gdyż nie o urodę chodziło. No miał pecha, bo w trakcie ostrzału zdobywania Koźla to, to miejsce było bardzo mocno z-, zniszczone. Z kościoła zostały tylko ściany z zawalonym, wypalonym dachem, a z arsenału praktycznie nic nie zostało. Po wojnie, w trakcie przebudowy Koźla, nowe władze podjęły decyzję o rozebraniu zarówno kościoła, jak i ruin arsenału. Dlaczego ja to Państwu dzisiaj pokazuję? Bo dzisiaj w tym miejscu, akurat tu, gdzie jest zrobiony ten kawałeczek chodnika, trafiliśmy, no panowie trafili na fragmenty właśnie murów lub fundamentów po arsenale. Dokładnie w tym miejscu, gdzie jest ten kawałeczek chodnika już przygotowany do ułożenia kostki, czy co to tam będzie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o pozostałości starego arsenału. Dziękuję za uwagę.